No dobrze, wracając do tego, co nam przynosi korzyści z masturbacji. Więc mamy rozładowywanie napięcia, mamy pierwsze orgazmy, mamy poznawanie swojego ciała. No wiecie, wszystko to, co się wiąże z orgazmem, no to oczywiście też yy, wpływa na resztę ciała, czyli mamy dużo lepsze krążenie, lepszą dystrybucję hormonów, lepsze ukrwienie różnych narządów, yy, również narządów leżących w miednicy, więc no, tam są też skurcze mięśni dna miednicy na przykład u kobiet, więc tym samym jak te mięśnie dobrze działają, no to lepiej trzymają ciążę, pewnie też pomagają przy porodzie, e, wpływają na to, że te kolejne orgazmy są silniejsze, bo te mięśnie są elastyczne, na pewno dłużej utrzymują młodość, um, więc jakby wszystko lepiej pracuje. No, jeżeli my używamy tych, tych struktur, no to one nam lepiej służą, bo ciało jest po to, żeby je używać. Mówi się, że organ, którego się nie używa, zanika. To oczywiście jest w ewolucji, niekoniecznie dotyczy to człowieka, a nie w przebiegu jednego życia. Także to też chciałam zaznaczyć, bo różne są pomysły na ten temat. W każdym razie yy, obniża się oczywiście też stres, bo obniża się napięcie, więc obniża się stres. No oczywiście wpływa też na to, że nam się i lepiej myśli, i lepiej śpi, i jesteśmy szczęśliwsi, i mamy więcej endorfin, więcej oksytocyny. No oczywiście też serotoniny, która się wydziela przy okazji orgazmu. Także cały komplet różnych fajnych doznań. A przy okazji też masturbacja, czy jakaś taka wzajemna masturbacja, która no, w tej sytuacji jest nazywana pettingiem, może być też ym, alternatywą dla seksu. W momencie, kiedy tego seksu nie możemy uprawiać, nie chcemy go uprawiać, nie jesteśmy na to jeszcze gotowi z różnych powodów. Jest to jakaś alternatywa i też może być y, jakaś przyjemność z tego płynąca dla nas wszystkich, a na pewno płynie. Wracając do mitów, no bo wyszliśmy od tych mitów, mitów związanych z masturbacją. Ja sobie tutaj parę tych mitów wypisałam, no bo to czasem jest nie sposób tego wszystkiego zapamiętać. W każdym razie na przykład jest taki mit, że masturbacja obniża płodność. I takie pytania, powiem szczerze, się czasami w mojej praktyce seksuologicznej też pojawiały, że na przykład mężczyzna obawiał się, czy chłopak młody obawiał się tego, że, mówię w cudzysłowie, wyprztyka się ze wszystkich plemników i w ogóle co dalej. Tak się nie dzieje, nie wpływa w ogóle na, na płodność, a jeżeli nawet wpływa na tą płodność, to nie w sposób negatywny, czyli y, plemniki są produkowane cały czas y, przez, y, właściwie przez życie mężczyzny, nie wiem do którego, czy w ogóle jest jakiś graniczny wiek, do którego są, następuje produkcja plemników. To nie jest, z plemnikami nie jest tak jak z jajeczkami u kobiet.
Bo yy, <laughs> to jest zupełnie inna sytuacja, dlatego że w przypadku kobiet yy, jajeczka, które są w jajnikach, one, dziewczynka się z nimi rodzi, czyli jakby mamy komplet jajeczek, które potem są dopiero uwalniane w procesie, yy, w naszym cyklu owula-, w naszym cyklu miesięcznym, podczas owulacji. Tak, także kobieta się rodzi z pewną ilością już jajeczek, które potem dopiero są uwalniane w momencie, kiedy ona osiągnie dojrzałość płciową. Z tego też powodu u starszych matek, takich po czterdziestce, wzrasta znacznie prawdopodobieństwo yy, trisomii, czyli zespołu Downa, dlatego że po prostu jajeczka się sklejają ze sobą. One są w cudzysłowie mocno mówiąc takie już stare, że po prostu się mogą skleić i stąd się bierze trisomia. Ale słuchajcie, to nie jest na ten temat odcinek, mówię Wam to jako ciekawostkę. Natomiast mężczyźni, męski organizm działa zupełnie inaczej i plemniki są produkowane, że tak powiem, na bieżąco. Znacie takie przypadki na pewno takich naprawdę już starszych ojców, typu yy, po osiemdziesiątce na przykład mężczyzna może zostać ojcem, więc nie ma czegoś takiego, że jeżeli będziecie się masturbować, to wtedy wpływa to negatywnie na Waszą płodność. Kolejny mit to to, że masturbacja może wpływać na raka prostaty, że powoduje raka prostaty. Nic bardziej mylnego. Badania dowodzą tego, że masturbacja właśnie obniża, obniża prawdopodobieństwo raka prostaty bodajże o około dwadzieścia procent. Także powiem szczerze, że dość znacząco. Czy masturbacja może wpłynąć na to, że będą nam rosnąć włosy między palcami, albo na przykład, że czeka nas ślepota, albo impotencja? No tutaj już o bezpłodności mówiłam. Potrzebujecie tego, żebym się do tego odniosła. Yy, no, mogę się odnieść, jest to nieprawda, ale myślę, że chyba jest to jasne dla każdego z nas. Tu kolejne takie przekonanie, że można się łatwo uzależnić od masturbacji, albo że mm, wszystkie zachowania masturbacyjne są prawidłowe. No bo słuchajcie, ja bym też nie chciała tutaj y, wpaść w jakąś taką przesadę. Ja to połączyłam, dlatego że można się uzależnić od masturbacji. No skoro istnieje coś takiego jak uzależnienie od masturbacji, znaczy w sumie to powiedziałam, że nie istnieje, <laughs> ale używa się potocznie takiego określenia jak uzależnienie od masturbacji. Ja bym powiedziała, że bardziej to jest jakieś takie uwarunkowanie się na masturbację niż, niż uzależnienie od masturbacji. Chociaż szczerze powiedziawszy, yy, z mojego doświadczenia, yy, z mojej praktyki wynika, że no są osoby, które mają taki problem z masturbacją, że ja bym to osobiście określiła jako uzależnienie od masturbacji. Nie wiem, czy, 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 czym to ma się różnić od uzależnienia od alkoholu, czy uzależnienia od zakupów. Dla mnie to się za bardzo to nie różni. No i czy wszystkie zachowania masturbacyjne są prawidłowe?
Więc teraz słuchajcie, teraz właściwie ja troszeczkę muszę się chyba inaczej usadzić, bo zrobiło mi się tutaj trochę niewygodnie. Przerwa techniczna. Nie wszystkie zachowania masturbacyjne są prawidłowe. Ludzie mają naprawdę bardzo różne pomysły i e, tak jak Wam wspominałam, ten popęd seksualny to jest, no, to jest duża sprawa. Oczywiście, że są osoby, które mają ten popęd taki, powiedziałabym, niezbyt rozbudzony, niezbyt są rozbudzone seksualnie, ich potrzeby nie są duże, ale są też takie osoby, których potrzeby seksualne są duże i powiedzmy pracują nad tym, żeby one były jeszcze większe. I yy, potem się okazuje, że nie daliśmy sobie z tym rady i gdzieś tam weszliśmy w jakieś takie miejsce, gdzie, gdzie jest bardziej, yy, było tak przyjemnie i, i tak wesoło, a się zrobiło jakoś tak ciemno, mroczno i, i niezbyt fajnie. Yy, z seksem jest coś takiego, że my powinniśmy, znaczy to jest kolejny obszar w życiu, uważam, gdzie powinien nam się włączyć zdrowy rozsądek i powinna nam się włączyć jakaś samoświadomość i jakieś takie, jakiś taki wewnętrzny regulator, jakiś taki wewnętrzny menadżer, który zarządza tym popędem, popędem, tak samo jak zarządza każdą inną aktywnością w naszym życiu. Powiecie, że no dobrze, to może właśnie na przykład sumienie to jest właśnie ten regulator. Albo powiecie, no dobrze, ale jak w ogóle odróżnić jedno od drugiego? Czy to, co mi się włącza, to jest właśnie ta zdrowa regulacja, czy to, co mi się włącza, to są jakieś moje takie negatywne przekonania, które sobie wziąłem, nie wiem, z lekcji religii, czy, czy na przykład od, od, od rodziców, czy z domu, gdzie seks był tematem tabu, a z mojego doświadczenia, znowu z mojej praktyki zawodowej wynika, że w większości domów tak jest. Aczkolwiek wiecie, no do mnie też się zwracają specyficzni ludzie, bo myślę, że ludzie z problemami, no ale jakby odnoszę się do tej grupy. No, że jednak w większości domów ten seks jest ciągle tabu. I powiem Wam też kolejny punkt, że jak się wyprowadziłam z Polski, to też zobaczyłam to, że my naprawdę jako Polacy jesteśmy bardzo tacy, no tacy, nie chcę powiedzieć mało miasteczkowi, ale, ale no jesteśmy jakoś mocno y, zagrzebani y, i nawet w ogóle sobie sprawy z tego nie zdajemy. Prosty przykład, tu znowu od, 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 odbiegam, wiem, ale proszę mi wybaczcie te wszystkie dygresje. Ym, Prosty przykład jest taki, że tylko w Polsce, no w sumie nie powiem, żebym chodziła do sauny w każdym kraju, który odwiedzam, ale no, ale no w paru krajach w saunie byłam. Tylko w Polsce zauważyłam coś takiego, że ludzie wchodzą do sauny w strojach kąpielowych. I nawet jak jest napisane na tej saunie, że wchodzimy do sauny wyłącznie w ręczniku, to ludzie myślą, że aha, to ja muszę ten ręcznik wziąć ze sobą, a nie rozumieją tego, że oni mają wejść tylko w ręczniku.
Nie można mieć strojów kąpielowych, jak się wchodzi do sauny, ponieważ pod wpływem tem- temperatury ten materiał, z którego je, są wykonane kostiumy kąpielowe, ma w sobie tyle plastiku i jakiejś sztuczności, że on wydziela po prostu różne trujące jakieś tam substancje i dlatego się nie wchodzi do sauny w kostiumach kąpielowych. Pomi- pomijam, że się niszczą. Tylko wchodzimy w bawełnie, czyli wchodzimy tak naprawdę w ręczniku, a tak to jesteśmy nadzy. I ja się w Polsce nie spotykam z tym, żeby ludzie byli nago w saunie. Ja nie mówię, żeby paradować nago, bo ja też nie lubię paradować nago. E, można się zakryć tak tym ręcznikiem, żeby, żeby było wszystko ok, żeby nie było nic widać, a jednocześnie no, sobie kawałek odkryć, kawałek zakryć i jest wszystko w porządku. Ale ludzie wchodzą w tych kostiumach kąpielowych. Ale to się, to się spotyka tylko tutaj. To jest naprawdę jeden z całej masy różnych przykładów. Może on jest, może on się Wam wyda trochę nie na temat, ale on jest na temat. Eee, no, no Niemcy, ja pamiętam, że jak byłam dzieckiem, to wszystkie filmy pornograficzne, które trafiały na polski rynek, czy jakieś takie gazetki, bardziej tak, takie dla dorosłych, no to były z, no oczywiście z zachodu, były z, z, od Niemców. I oni się zawsze nam wydawali tacy dużo bardziej wyluzowani w kwestiach seksu. No oni są tacy. Naprawdę tutaj w ogóle ta nagość, plaże w ogóle, na których y, jest masę jezior wokół Berlina, gdzie ludzie się kąpią nago, to w ogóle nie jest kompletnie żaden problem. Y, ja się też trochę tutaj tego nauczyłam, bym powiedziała. Y, w Polsce no to jest wielkie halo. Ale mi się wydawało, że tylko Niemcy. No to nie są tylko Niemcy, po prostu my Polacy tacy jesteśmy. My jesteśmy po prostu tacy strasznie, nie wiem, no myślę, że przez naszą religię wbici w jakieś takie poczucie wstydu przed tą naszą seksualnością, przed naszą nagością, przed naszymi różnymi potrzebami, a ponieważ ten seks szuka, to jest tak silna energia, że ona szuka drogi ucieczki, no to wchodzi w różne nieprawidłowości. Ale okej, wracamy teraz do nieprawidłowości przy okazji e, zachowań masturbacyjnych. Więc trochę jak my tak sobie z tym seksem dealujemy, no to pamiętajcie, że to jest silny przeciwnik. To nie jest taka sobie tam słaba energia, tylko to jest naprawdę silna energia. I jeżeli na przykład będziemy szukali w seksie pocieszenia, a masturbacja bywa yy, takim pocieszaczem. Ja mówiłam Wam o tym, że, że czasem yy, masturbacja pełni rolę takiego regulatora nastroju i ja nie jestem za tym, żeby to tak było. Ja uważam, że tutaj znowu trzeba oddać Bogu co boskie, cesarzowi co cesarskie, wprowadzić do tego balans i harmonię, wprowadzić do tego prawidłowość. Jeżeli czuję podniecenie, no to wtedy się masturbuję, a jeżeli jest mi smutno, to nie, niekoniecznie muszę się pocieszać yy, masturbacją.
Dlatego, że po drugie warunkuję się na tą masturbację i za chwilę yy, cokolwiek będę czuć, znaczy nawet nie będę wiedzieć, co czuję, bo się odcinam od swoich emocji i to jest po pierwsze, że nie przeżywam tego, że nie jestem ze sobą, tylko uciekam w seks. I to nie jest właściwa droga. Yy, to jest naprawdę piękny obszar i warto się na nim skupić, ale nie przesadzajmy. Yy, jeżeli jesteśmy smutni, to się zastanówmy, pobądźmy ze sobą. Pocieszmy siebie sami, będąc ze sobą. Zastanówmy się nad tym, dlaczego jesteśmy smutni. Popłaczmy sobie gdzieś, przytulmy się do kogoś. Poszukajmy takich metod na to, żeby się pocieszyć, żeby pocieszyć ten smutek, a nie sięgać po rzeczy, które nie mają z tym nic wspólnego. Możemy się uwarunkować na masturbację, możemy się uwarunkować na kompulsywne jedzenie czy kompulsywne zakupy. No właśnie te wszystkie uzależnienia, one pełnią rolę takiej kotary, że nas odcinają od tego, co naprawdę czujemy i czego naprawdę potrzebujemy. I finalnie zapędzają nas do jakiegoś takiego kąta, do jakiegoś takiego koziego rogu. I to w ogóle nie o to chodzi, bo jeżeli zacznę się pocieszać, czy to na smutek, czy na złość, czy na żal, czy na poczucie odrzu- odrzucenia, czy na samotność masturbacją, to wtedy właśnie to się trochę wymyka spod kontroli i tracę kontakt ze sobą. A tak jak mówię, no tutaj wchodzę w interakcję z takim partnerem, już nie nazywając go nawet sek- tego seksu przeciwnikiem, ale partnerem, który może się okazać silniejszy ode mnie, zwłaszcza wtedy, kiedy ja jestem w niezbyt dobrej kondycji psychicznej. E, więc będę poszukiwać coraz to silniejszych e, bodźców, będę grzebać w tej pornografii coraz bardziej, no bo oczywiście bardzo często po, e, masturbacja jest powiązana z pornografią. I nie chcę powiedzieć, że dla mnie to są nieprawidłowe zachowania, bo no bo wiecie, no podnieca nas obserwowanie tego, jak inni ludzie uprawiają seks. Yy, I akurat jesteśmy, żyjemy w takich czasach, gdzie internet daje tą możliwość i no, no, no bardzo trudno byłoby z tego nie korzystać, chociaż są takie kraje, które, na przykład Indonezja, że tam w ogóle kompletnie jest, yy, nie wejdziecie na żadną stronę pornograficzną, nawet żadnego zdjęcia ani obrazka pornograficznego nie, nie znajdziecie. Wiem, bo sama z, z ciekawości próbowałam i, i naprawdę nic się nie pokazuje, cokolwiek byście nie wpisywali. Także dla mnie trochę czym innym jest um, cieszenie się swoją seksualnością, poznawanie swojego ciała, e, dawanie sobie przyjemności, spędzanie ze sobą czasu i bycie ze sobą, Właśnie przy okazji takiej masturbacji. Niektórzy twierdzą, że to jest seks z osobą, którą się najbardziej kocha, czyli z samym sobą. Ja bym z tym trochę dyskutowała, bo naprawdę fajnie by było, żeby każdy z nas siebie kochał, ale wiemy dobrze, że tak nie jest, że niestety wiele osób siebie nie kocha, a już na pewno to nie jest tak, że kochają siebie najbardziej na świecie. Ci, o których byśmy tak powiedzieli, to zazwyczaj są osoby, które tylko udają, że siebie kochają, a tak naprawdę siebie wewnętrznie odrzucają. Ale znowu nie będziemy wchodzić w kolejny wątek. Więc czym innym jest takie dobre spędzanie ze sobą czasu i robienie sobie jakiegoś takiego seansiku fajnego, gdzie jestem tylko ja i ja, mam różne na przykład zabawki. A czym innym jest grzebanie w pornografii, e, wyszukiwanie sobie coraz bardziej dziwnych, chorych e, filmów i patrzenie, co ludzie takiego mogą jeszcze wymyśleć, e, a mogą wymyśleć bardzo dużo, bo mówi się, że tak jak nie ma zasad, tak jak w miłości i na wojnie nie ma zasad, tak samo się mówi, że człowiek najbardziej jest pomysłowy w sprawianiu sobie przyjemności i bólu. Więc sprawianiu sobie przyjemności akurat, no, która też często oczywiście też wiąże się z bólem, potrafi się posunąć naprawdę do, wiecie, pewnie niektórzy z Was wiedzą, że naprawdę potrafią się ludzie posunąć bardzo daleko. I czy ja naprawdę potrzebuję, żeby to wszystko oglądać? Pewnych rzeczy się nie da odzobaczyć. Na pewno chcemy to wszystko wiedzieć, chcemy to wszystko widzieć. Ja bym tutaj, jeżeli mogę Wam coś zasugerować, to ja bym tutaj sugerowała, żebyście trochę tak siebie potraktowali jako takiego, nie wiem, trochę takie może swoje ukochane dziecko, albo jakiegoś takiego dobrego przyjaciela. Czy ja naprawdę chciałbym Ciebie narażać na to, żebyś takie rzeczy zobaczył, czy zobaczyła? Po co mi jest to potrzebne? Co dobrego mi to tak naprawdę przyniesie? No okej, zaspokojenie ciekawości, ale jaki będzie efekt tego zaspokojenia ciekawości? Więc taki jest mój stosunek do, do, do tych spraw. Więc yy, oczywiście przy okazji właśnie różnych zachowań masturbacyjnych możemy wpłynąć na taki grunt, który jest niezdrowy, jest nieprawidłowy i nie wiem, no ludzie różne rzeczy robią. Podduszają się gdzieś, się, żeby się podduszyć, dusić, to się wieszają na klamce, wkładają sobie do ciała różne dziwne rzeczy, nie wiem, żarówki do odbytu. Ja kiedyś też tu, tutaj zresztą jest na, na YouTubie taki filmik, gdzie na pierwszego kwietnia zrobiłam taki filmik, gdzie mówiłam o różnych dziwnych sytuacjach związanych z seksem, które się ludziom wydarzyły, więc jeżeli macie ochotę sobie obejrzeć, to zapraszam. Ale oczywiście możemy też sobie zrobić krzywdę i, i trochę ta krzywda i, i takie przekraczanie jakichś takich własnych granic w tym, w tym seksie powoduje, że mi się wydaje, że trochę ten, ten seks właśnie prze, prze, um, zaczyna mieć nad, nad nami za dużą kontrolę. Nie my to kontrolujemy i to, to już wykracza poza ten teren zdrowia, bycia ze sobą w zdrowy sposób i poznawania siebie i swoich, odkrywania siebie i spędzania ze sobą czasu, a wpływa na takie niezdrowe, yy, niezdrowe wody, więc przed tym też bym Was przestrzegała. Kończąc ten wątek e, prawidłowych versus nieprawidłowych zachowań masturbacyjnych, to chciałam powiedzieć Wam takie jedno ważne zdanie, które może pomóc Wam właśnie w zrozumieniu i w takim własnym zdiagnozowaniu tego, w którym jesteście miejscu. Jeżeli to jest tak, że masturbacja jest taką aktywnością seksualną, która jest preferowana, która je, a co to znaczy, że jest preferowana? Jeżeli ona jest preferowana bardziej niż zdrowe relacje z drugą osobą, a pamiętajmy, że seks ym, ma y, nie tylko taką rolę, pełni nie tylko rolę taką, że my rozładowujemy napięcie seksualne, że możemy mieć dzięki temu potomstwo, ale ono, seks ma bardzo dużą rolę regulacyjną, jeżeli chodzi o emocje i też bardzo dużą taką pełni funkcję budowania więzi społecznych. Więc jeśli my wybieramy to, żeby zamykać się w ciemnym pokoju i się masturbować z filmami porno albo z jakimiś tam swoimi różnymi zabaweczkami i oprzyrządowaniami, wybieramy to niż wchodzenie w relację z drugą osobą i budowanie z nią jakiejś więzi, wszystko jedno jakiej płci jest ta osoba, no to wtedy coś jest nie tak. Albo jeżeli jest taka sytuacja, że na przykład y, mamy poważne problemy w tym seksie, to znaczy są na przykład zaburzenia erekcji, albo na przykład jest, nie wiem, przedwczesny wytrysk, a tutaj to nie występuje, albo na przykład mamy problemy z orgazmem, a tutaj to nie występuje. No to tutaj już bym się zastanowiła trochę. Ja nie będę tego wątku w ogóle jakoś pogłębiać. Też przy okazji, jak jesteśmy przy masturbacji, uzależnieniu od masturbacji i tak dalej, to polecam Wam filmik, który jest poświęcony już zupełnie totalnie uzależnieniu od masturbacji i tam jest cała masa różnych innych treści związanych właśnie z diagnostyką, z tym, jak to rozpoznawać, jak sobie z tym radzić, jak z tego wychodzić i tak dalej. U mnie na stronie macie tutaj adres strony pod spodem i tam jest filmik, to jest filmik płatny, gdzie się totalnie rozliczam z uzależnieniem od masturbacji, także mm, polecam.